Czytanie z Księgi Rodzaju. Bóg wystawił Abrahama na próbę. Rzekł do niego: Abrahamie. A gdy on odpowiedział: Oto jestem, powiedział: Weź twego syna jedynego, którego miłujesz, Izaaka, idź do kraju Moria i tam złóż go w ofierze na jednym z pagórków, jakich ci wskażę. A gdy przyszedł na to miejsce, które Bóg wskazał, Abraham zbudował tam ołtarz, ułożył na nim drwa i związawszy syna swego Izaaka, położył go na tych drwach na ołtarzu. Potem Abraham sięgnął ręką po nóż, aby zabić swego syna. Ale wtedy anioł Pana zawołał na niego z nieba i rzekł: Abrahamie, Abrahamie. A on rzekł: Oto jestem. Powiedział mu: Nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic złego. Teraz poznałem, że boisz się Boga, bo nie odmówiłeś mi nawet twego jedynego syna. Abraham, obejrzawszy się poza siebie, spostrzegł barana uwikłanego w zaroślach. Poszedł więc, wziął barana i złożył w ofierze całopalnej zamiast swego syna. Po czym anioł Pana przemówił głośno z nieba do Abrahama po raz drugi. Przysięgam na siebie, mówi Pan, że ponieważ uczyniłeś to i nie szczędziłeś syna twego jedynego, będę cię błogosławił i dam ci potomstwo tak liczne, jak gwiazdy na niebie i jak ziarnka piachu na wybrzeżu morza. Potomkowie twoi zdobędą warownię twych nieprzyjaciół. Wszystkie ludy ziemi będą sobie życzyć szczęścia na wzór twego potomstwa, dlatego że usłuchałeś mego rozkazu. Oto Słowo Boże.
W krainie życia będę widział Boga. W krainie życia będę widział Boga. Nawet wtedy ufałem, gdy mówiłem, jestem w wielkim ucisku. Cenna jest w oczach Pana śmierć świętych Jego. W krainie życia będę widział Boga. O Panie Jestem Twoim sługą, jam sługa Twój, syn Twojej służebnicy. Ty rozerwałeś moje kajdany. Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. W krainie życia będę widział Boga. Wypełniamy śluby dla Pana przed całym Jego ludem w dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. W krainie życia będę widział Boga.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby nam wraz z Nim i wszystkiego nie darować? Któż może wystąpić z oskarżeniem przeciwko tym, których Bóg wybrał? Czyż Bóg, który usprawiedliwia? Któż może wydać wyrok potępienia? Czy Jezus Chrystus, który poniósł za nas śmierć, co więcej zmartwychwstał, siedzi po prawicy Boga i przyczynia się za nami? Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Z obłoku świetlanego odezwał się głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą <clears throat> Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. <clears throat> Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden wytwórca sukna na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy <clears throat> rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić. Tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, <clears throat> przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, dzisiaj my usłyszeliśmy Twojego Ojca, jak do Ciebie mówi przed apostołami. To jest mój Syn umiłowany. Tak, jak bardzo kocha Cię Twój Ojciec. Co nie przeszkodziło w tym, żeby potem Chciałem użyć słowa zażądać od Ciebie ofiary. Wolę powiedzieć, co będzie bardziej zgodne z prawdą, z odczuciami Twoimi, Panie Jezu, który poprosi Cię, byś oddał życie za nas. To jest mój Syn umiłowany. I zapewne tak też myślał i odczuwał Abraham, kiedy patrzył na swojego syna, którego miał złożyć w ofierze. Co czuł Abraham? Nie ten rodzic może teraz czuć się tą sytuację, szczególnie wtedy, kiedy dziecko urodzi się niepełnosprawne, poważnie zachoruje albo umrze. I tacy rodzice lepiej rozumieją Boga. I człowiek czasami pyta się, po co to wszystko na mnie spadło? A może o to chodzi, żeby lepiej rozumieć, Panie Jezu, Twojego Ojca, który składa Ciebie w ofierze. Który składa Ciebie w ofierze, Twój Ojciec. I to jest tajemnica Eucharystii. To nie jest jakieś przypomnienie czegoś, co działo się 2000 lat temu, ale to jest coś, co dzieje się teraz. Tak, Panie Jezu. Bo tutaj w tabernakulum jesteś cierpiący. Tak, to potwierdzają cuda eucharystyczne, kiedy bada się to Twoje ciało, to jest ciało człowieka bardzo cierpiącego, tkanka serca człowieka umierającego. I to dokonuje się tutaj.
Jakże twój ojciec cierpi też, patrząc na ciebie. A dzisiaj takie głupoty też się opowiada. Człowiek nie może Pana go obrazić. Bóg jest doskonały, to jakże można go obrazić? I na to odpowiada jeden ojciec, matka. Tak, cierpią, kiedy patrzą na cierpienia swojego dziecka. I tak ojciec, patrząc na ciebie, cierpi z miłości do nas. I to jest cierpienie Ojca, który stworzył człowieka po to, żeby człowieka kochać i żeby też móc być przez człowieka kochanym. Tak. A żeby móc być kochanym przez człowieka, to trzeba było go obdarować darem wolności. I to jest tajemnica miłości. Tak. Żona wtedy poznaje męża, jego miłość, kiedy on wyjedzie na delegację, gdzie są też kobiety piękne. Wtedy, kiedy on narażony jest na pokusy różne, ale wtedy największą miłość żonie wyznaje, jak wraca i mówi: ja kocham tylko Ciebie. Tak, Panie Jezu, jesteśmy obdarowani darem wolności. To znaczy, możemy Ciebie kochać, dla Ciebie żyć, ale możemy Ciebie też obrazić, wydać na śmierć. Jak ten dar miłości, dar wolności wykorzystujemy? Jak go wykorzystujemy? A co jest istotą miłości? Jest dawanie, a przeciwieństwem jest odbieranie. I tak oto, jak przeżywamy nasz dzień. Czy dajemy, czy zabieramy?
Czy czekam, aż ktoś mi coś da? Czy szukam okazji, ażeby dać? Co możemy dać? Możemy dać to, co posiadamy. Najprościej dać pieniądze, aczkolwiek i to jest trudno, bo na pieniądze trzeba ciężko zapracować. Ale możemy też dać czas, wysłuchać, towarzyszyć drugiemu człowiekowi. To jest nasze dawanie. Możemy oddawać nasze trudności, cierpienia i życie. I to jest to najtrudniejsze. Tak, i chcemy się przygotować na to najtrudniejsze, bo każdy z nas umrze, żebyśmy naszą śmierć przeżywali jako moment, w którym nam Bóg coś zabiera, ale jako okazja do tego, żebyśmy dali życie i takie świadectwo, żebyśmy dali wobec naszych bliźnich, dzieci, najbliższych i żebyśmy wyznali wiarę przez nasze życie i naszą śmierć. I tak oto potwierdzali życie, tę wiarę, którą słowami wypowiadamy. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby zrozumieli, że większym szczęściem jest dawanie, aniżeli branie. Ciebie prosimy.
Módlmy się o miłosierdzie Boże dla zmarłych Wyrwoła, Zygmunta Wyrwoła, dla rodzin zmarłych Kajzer, Wyrwoł, Kolarczyk, Byczek, Lamża. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, Panie Boże, o błogosławieństwo dla spowiedników, rekolekcjonistów i wszystkich parafii odprawiających rekolekcje. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nasze rodziny, aby dobry Bóg wspierał ich, aby były pełne wiary, nadziei i miłości. Ciebie prosimy.
Módlmy się o radość nieba dla zmarłej żony Heleny. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich obecnych na tej Eucharystii, prosząc o zdrowie i Bożą opiekę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy, Duchu Święty, w zastępstwie Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.